Cześć wszystkim!
Siemka.
Dzisiaj razem z Patrykiem jesteśmy nad Odrą. Będziemy łowić na feeder. Zobaczymy, co uda nam się dzisiaj zdobyć. Tutaj widzimy Patryka, który nęci kulami.
Szarpnij tak, żeby ten z koszyczka ta zanęta wyleciała. No.
Mhm.
No tak to nie. No. Ty no branie miałaś, bo mam dwa robaczki. Chyba że gdzieś mi spadł.
No mówiłam ci, że ja nie umiem tego poznać.
Spróbuję na samo czerwone ci założyć teraz. Spróbuj dalej troszkę rzucić.
Tylko nie puszczaj gwałtownie, bo jestem pod twoją wędką.
Czekaj, coś się zwinęło. Czekaj, bo się teraz gdzieś tu coś zrobiło. No.
Coś dzisiaj nam to nie idzie, Patryk.
Weź w lewo bardziej wbij. Tak wysoko się nie podwieje, dlatego ci tak ciężko idzie do rzucenia.
No właśnie i mi się wydaje, że im ja wyżej mam, tym lepiej mi idzie.
No dobra, spróbuj. Tylko uważaj, że się tam podrapać troszkę.
Widzisz?
Siedzimy już troszkę ponad godzinę. Jak na razie Bartek miał dwa brania, ale jakby nic z tego nie wynikło. I czekamy, co się będzie działo dalej. Tak, drodzy koledzy i koleżanki, nie robimy. Jeżeli mamy śmieci, po prostu je wyrzućmy do śmietnika, <laughs> a nie śmiećmy, bo na tym stracimy my wszyscy, jeżeli nie będziemy sprzątać takich miejsc.
Ania ma rybkę. Spróbujemy sobie się ją podebrać. Chodź, podciągnij mnie to. No, no. O. I mamy klenika. No, podciągnij. Dobra. Chcesz wypuścić? Ale na żarty zanętą. Flujasz mnie. No, także jedna rybka już jest.
Na feeder nic się nie dzieje, więc podjęłam decyzję, że spróbuję trochę porzucać na spinning. Zobaczymy. Może coś nam się uda w ten sposób złowić. Spróbujemy na wirujący okonek z Mikado. Zobaczymy, że przyniesie nam trochę szczęścia. Druga rybka dzisiejszego dnia. Rybę mam, chodź. Odepnij mi ją.
No to chodź. Kom.
Pierwszy na spinning, tak?
Tak. Pokaż tam tylko do kamerki.
Mamy znowu klenia na Ani wędce. Ania poszła, <laughs> chyba klenia. Ania poszła łowić na spinning, a ja muszę się męczyć jej stroną. A ja nie umiem jej metodą łowić. Śmieszną. O. Zaraz podbierzemy klenika. A, taki ładny już. O. Jest klenik. I do wody. Także zaczęło się chyba. Ania poszła spinningować, a ja przerzuciłem jej wędkę i od razu po zarzuceniu mieliśmy klenika na czerwone robaki. Po 2 godzinach siedzenia. Strasznie się teraz rozwiało, ale może rybki dopiszą. Może dopiero się ruszą. Jak będzie jakaś rybeczka, to wracamy do was.
Fu, co to jest?
Słuchajcie, dzisiaj na spinning zabrałam ze sobą moją nową torbę. Możecie ją zobaczyć. Powiem Wam, że jest super praktyczna, ponieważ ma dwa zaczepy. Jeden jest przez szyję, a drugi jest przez pas. Można używać tylko jednego, ja używam zazwyczaj dwóch. Tutaj jest osobna kieszonka na na przykład haczyki. Tutaj możemy sobie schować butelkę z piciem, ewentualnie jakieś inne różne rzeczy.
Mamy rybkę. Prawdopodobnie znowu klenik. Nie wiem, czy nie w twój zestaw wpłynął, ale chyba nie. Klenio. Ole ładny nawet. No, panie klenio. O. Się wypiął sam.
Siedzimy już 4 godzinki. Jak widzieliście, 3 klenie wyjechały. Ania małego okonka na spinning złapała. Pogoda się zmienia. Wiatr raz z tej wieje, raz z tej strony wieje. Porywy wiatru miały być do 10 km na godzinę, ale raczej to nie było 10 km. Posiedzimy jeszcze godzinkę i będziemy się zwijać. No. Przed chwilą mieliśmy branie, chyba klenia, ale niestety znowu spartolone. Uff. Może trochę o zanęcie. Zanęta to wszystko, co miałem w domu. Jakieś resztki pozostawały, do tego płatki leszczowe. Kule, które rzucałem do wody, pole Ania. Kule, które wrzucaliśmy do wody, były doklejane bentonitem, bez gliny. W koszyczku to było troszkę mniej doklejone niż kule, które wrzucaliśmy. No jak widać, na 5 godzin łowienia 3 kleniki wpadły, więc miks zanęt coś sprowadził. Dwa kleniki były na czerwone robaki, jeden był na dwie kukurydze. No i co? Od razu mówię, że jeżeli chodzi o rzeczny feeder, to ja jestem laikiem. Uczę się dopiero tego. I co? I jeszcze 10 minut i będziemy się zwijać. Tu może się pożegnamy. Zapraszamy do zasubskrybowania, do lajka, dzwoneczek, do poprzednich filmów, no i na naszego Instagrama oraz TikToka. To trzymajcie się, siemka.
Pa!